Teraz bardzo proszę już pana doktora Macieja Jana Mazurkiewicza o przedłożenie tematu Ludobójstwo Niemiec na Polakach w czasie II wojny światowej, walka o prawdę w USA, Włoszech i Polsce. Panie doktorze, proszę też 20 minut.
Buongiorno a tutti, dzień dobry, drodzy Państwo. Historia, którą Państwu dzisiaj opowiem, nie będzie słodka jak sycylijskie pomarańcze. Sycylia, z której przyjechałem do Państwa, gdzie mieszkam, osiadłem, będzie dotyczyła ludobójstwa Niemiec na narodzie polskim. Połączone jest moje wystąpienie z promocją książki. Tak. Dziękuję bardzo. Prawdę powiedziawszy, drodzy Państwo, ciężko mi się mówi na ten temat, ponieważ to jest pierwszy raz, kiedy w mojej karierze naukowej przedstawiam temat związany tak bardzo ze mną, który byłem osobiście zaangażowany przez wiele lat, a nie zagadnienie czysto merytoryczne, które mógłbym omówić naukowo na spokojnie. Książka, którą Państwu prezentuję, jest pierwszą i jedyną w Polsce książką dotyczącą zbrodni niemieckich na narodzie polskim, co może Państwa dziwić, ponieważ mamy już blisko 80 lat od czasu zakończenia II wojny światowej, ale do tej pory nie powstała publikacja, w której zebrano by wszystkie informacje na ten temat. Druga kwestia dotycząca tej książki to to, że prezentuje ona zagadnienie zbrodni niemieckich na narodzie polskim z punktu widzenia prawa, a więc przenosi nieco rozważania na grunt, powiedziałbym, mniej emocjonalny, spokojniejszy, a jednocześnie zawarłem tutaj część bardzo rozbudowaną historyczną, w której kwestie zbrodni, całego wachlarzu, a tego, z czym mieliśmy do czynienia w czasie okupacji, to nie tylko na terenie Polski, ale przecież także na terenie Rzeszy, Wolnego Miasta Gdańska, obszaru administrowanego przez Ligę Narodów, czy na ziemiach okupowanych przez Niemcy po 1941 roku, czyli na ziemiach Związku Sowieckiego, nielegalnie anektowanych <clears throat> w 1939 roku. Więc jest to publikacja szeroka. Jak szeroka? Jej bazą źródłową jest 1100 publikacji, które udało mi się przejrzeć w ciągu 5 lat, a plus akta procesu norymberskiego, stenogramy, to jest 46 tomów, każdy po 600 stron w języku angielskim lub niemieckim. Czyli widzicie Państwo, że praca jest tytaniczna.
Bibliografia zawarta w tej pracy jest uznawana obecnie za najbardziej szczegółową bibliografię dotyczącą zbrodni niemieckich na narodzie polskim. Mój pomysł był następujący, aby kontynuować tę serię i zaprezentować kolejny tom, w którym oceniłbym z punktu widzenia prawa międzynarodowego zbrodnie sowieckie na narodzie polskim i trzecie ukraińskie. Mielibyśmy w związku z tym trylogię, pierwsze kompletne kompendium wiedzy na ten temat. Uważam, że jest to pewnego rodzaju antidotum i lekarstwo na wszystkie problemy, o których tutaj rozmawiamy, bo można przedstawić tysiące przypadków, w których Polacy byli zniesławieni, byliśmy niezrozumiani, historia Polski cierpi na Zachodzie i nie tylko na Wschodzie, jest wykorzystywana instrumentalnie przez różne grupy, o czym doskonale wiemy i możemy mówić o tym w nieskończoność. To nie ma tutaj, nie jest to moim celem, aby pokazywać kolejne takie przypadki. Muszę na to spojrzeć z lotu ptaka ogólnie, nie w sposób historyczny, ale bardziej prawniczy. I tu jest problem, pojawia się związany z wydaniem tej książki, bo możecie sobie Państwo wyobrazić, że w Polsce jest problem z wydaniem takiej książki, która, tak jak wspomniałem, może stanowić pewnego rodzaju medykament na bolączki, o których tutaj wszyscy mówimy, wiemy i walczymy z nimi od lat. Proszę sobie wyobrazić, że taką publikacją nie jest zainteresowany Muzeum II Wojny Światowej, nie jest zainteresowane Muzeum Historii Polski, nie jest zainteresowany Instytut Pileckiego, nie są zainteresowani politycy partii rządzącej oraz opozycyjnych, nie jest zainteresowany tym nikt. Trafia się w końcu jeden sprawiedliwy, który postanawia wspomóc projekt. Książka ujrzała światło dzienne, dostała później bardzo dobre recenzje. Starałem się również o jej wydanie w języku angielskim i niemieckim, także w języku francuskim, było zapewnienie ze strony pierwotnego wydawcy, czyli IPN-u. Natomiast poruszenie w sadzawce Siloam sprawiło, że pojawiły się nowe postaci w teatrze działań IPN-owskim, w związku z tym nowe kierownictwo nie do końca chciało przyjąć te warunki. Co interesujące, no wydaje mi się to jednak szokujące z perspektywy człowieka mieszkającego na Zachodzie. W pewnym momencie, gdy takie deklaracje zaczęły padać publicznie z ust osób najważniejszych i decydujących i nastąpiło z nich wycofanie, to i zniknęły wszelkie materiały internetowe na ten temat. A więc mogę powiedzieć w skrócie, że państwo usuwa, czy jego przedstawiciele w momencie, gdy się nie zgadzają z pewnymi tezami, usuwają swoje wcześniejsze deklaracje, co może również stanowić trudność w moim funkcjonowaniu jako autora książki.
Słowo należy się również na temat wykształcenia, które odebrałem. Jestem z jednej strony doktorem prawa, specjalizuję się w prawie międzynarodowym, historii prawa, z drugiej strony historykiem, więc mam wykształcenie podwójne. Studiowałem na dwóch uniwersytetach, warszawskim i Mikołaja Kopernika w Toruniu. Bardzo ciekawą postacią w moim życiu był profesor Stanisław Salmonowicz, autor ponad 1000 publikacji, to nestor polskich historyków prawa, który przeprowadził mnie suchą stopą przez okres komunistyczny, jeżeli chodzi o myślenie i zaangażowanie intelektualne, sposób patrzenia na pewne problemy, gdyż był to człowiek odbierający formację jeszcze od profesorów wiedeńskich, lwowskich, wileńskich, skąd pochodził. Odbiór książki w zasadzie był bardzo niewielki w kraju. Tutaj dzień dobry panie profesorze Kornat, również panu dostarczyłem pewne egzemplarze, ale spotkałem się z brakiem odzewu i też z jakiejkolwiek właściwie informacji zwrotnej na ten temat. Co pan sądzi, może się dowiemy. Bardzo się cieszę, że akurat mamy okazję się znowu spotkać, ja już trochę z dalszych stron. Wydaje mi się, że też moja historia pokazuje, na jak straconej pozycji jest pokolenie osób roku 89, bo właśnie w tym roku się urodziłem, dosyć symbolicznym. Muszę Państwu przyznać, że większość moich znajomych naukowców z kraju i z innych części świata, tych z kraju wyemigrowała i znaczna część z tych, którzy chcieli kontynuować pracę naukową, nie miała szansy na to w kraju. W związku z tym zajmuje się lwia część na przykład tematami żydowskimi, więc można powiedzieć, że przeszli do konkurencji. Sytuacja wygląda tak, że możemy ocenić z jednej strony, że to brak kręgosłupa moralnego, a z drugiej strony brak formacji. Co tutaj zawiodło? Sytuacja młodego badacza w Polsce wygląda obecnie tak, że przyjmując etat, który jest wisienką na torcie po zakończeniu pracy naukowej nad doktoratem i dostępny dla nielicznych, dostaje tak niskie uposażenie, że w zasadzie nie może funkcjonować. No, jest ono niższe niż uposażenie studenta doktoranta, biorąc pod uwagę stypendia, które tenże otrzymuje. Zauważyłem też, że w Polsce na ogół mówimy o tym, co powinniśmy. To jest ten dylemat, napięcie między, klasyczne zresztą napięcie filozofii między Sollen a Sein. Zajmujemy się tym, co powinno być, właściwie uciekając trochę od tematu, jak jest. A jak jest, drodzy Państwo? Próbując się przebijać przez kwestię wydania tej książki w języku angielskim czy niemieckim, natrafiłem w Stanach na bardzo różne postawy. Polonia amerykańska raczej nie wspiera takich projektów i one się kojarzą. Kojarzą się, jak Państwo możecie się domyślić, z pewnego rodzaju atakiem na inne grupy, czy możliwościami, czy bycia podejrzanym o tego typu tezy, co nie jest zgodne z prawdą. Dlaczego? Dlatego, że ta książka jest o historii nas wszystkich. Ona nikogo nie wyklucza. Jest o historii naszych rodzin, naszych przodków, niezależnie od wyznania, od tego, z której części okupowanej Polski pochodzili, od tego, jakie poglądy polityczne mieli. Oni byli ofiarami systemu totalitarnego i cierpieli równo. W związku z tym upolitycznianie badań, które prowadzę, czy ujmowanie ich w ramach polityki, czy prawdy historycznej, nie wiem, czym ona by miała się różnić od prawdy jako takiej, czy walki historycznej od walki po prostu o prawdę, uważam za jednak niedopuszczalne. Finalnie środowiska polonijne, także instytuty polskie, które znajdują się w Europie Zachodniej, Piasa, Instytut Piłsudskiego, nie są zainteresowane tego typu tematyką. Jeżeli chodzi o wsparcie finansowe, tego wsparcia finansowego nie ma. Mogę przyznać, że jestem na żebrach w internecie, to znaczy na zrzutce. Przez rok udało mi się uzyskać wsparcie w kwocie 7000 złotych. Także jak widzicie Państwo, jest ono dosyć niewielkie i niewystarczające na prowadzenie dalszych projektów, nie mówiąc o tym, że mógłbym napisać kolejne dwa tomy, tak jak Państwu wspomniałem, jeden poświęcony zbrodniom sowieckim, drugi zbrodniom ukraińskim. Tego nie będzie prawdopodobnie. Kto zostaje? Zostaje społeczność międzynarodowa, na przykład w Stanach. Profesor Neimark na Uniwersytecie Stanforda, dalej Instytut Hoovera. Tutaj wydaje się, że patrzą na te kwestie nieco życzliwszym okiem. Profesor Hinton, profesor Frost, profesor Davis, ze wszystkimi nimi się kontaktowałem. Profesor Snyder. To w zasadzie to nie przynosi rezultatu, ale możemy też zadać sobie pytanie, dlaczego niby obcy mieliby zajmować się naszymi sprawami, gdy my się nimi nie potrafimy zająć. Drodzy Państwo, żeby Państwu jeszcze unaocznić ten problem, chciałbym wskazać, że w Polsce obecnie mamy dwóch historyków prawa, którzy zajmują się okupacją niemiecką. Jest to szokujące. Jeden historyk prawa zajmuje się administracją niemiecką, więc jest to temat wąski, drugi sądownictwem. Również jest to bardzo wąska specjalizacja, w żaden sposób nie ogarniająca kwestii w sposób szeroki z lotu ptaka.
Zaznaczyłem również w swoim tytule wystąpienia, że poruszę kwestię włoską, dlatego że jest mi ona stosunkowo bliska z racji zamieszkania na Sycylii. I myślę, że pewnego rodzaju lekcje moglibyśmy również wyciągnąć z tego podejścia do historii. Mówię tutaj zarówno w kwestii, w perspektywie szerokiej, popularnego odbioru tematów polskich, jak też z punktu widzenia naukowego, co się dzieje w nauce włoskiej czy w nauce zachodnioeuropejskiej. Otóż, drodzy Państwo, bardzo trudno jest wyobrazić sobie pewne rzeczy ludziom, którzy traktują historię w zupełnie inny sposób. W Polsce traktujemy to jako narzędzie, uważamy, ostrzymy narzędzia, a do polityki historycznej wykorzystujemy, instrumentalizujemy. Pytanie, czy to dobre, czy nie, nie chciałbym tego oceniać, dlatego że mnie przede wszystkim interesuje mówienie o prawdzie. Zbrodnie nienazwane nie istnieją i tak w świadomości państw zachodnich bardzo często ta zbrodnia nie istnieje. Ja w tej książce zaproponowałem po 500 ponad stron rozważań nazwanie tej zbrodni. Wiecie Państwo, jaki jest oddźwięk na moje propozycje? Żaden. Bo będziemy mówić o kolejnych przypadkach, rozumiem, tak, że nauczyciel w Nowym Jorku jest zły, a nauczyciel w Londynie też czegoś nie zrozumiał, a ktoś obraził Polaka ABC. Nie, ja daję konkretne możliwości i instrumenty ku temu. I one nie są wykorzystywane. Zaproponowałem nazwanie zbrodni ludobójstwa państwa niemieckiego na Polakach jako wytępiania. To określenie pojawia się bardzo często w dokumentach niemieckich, a więc ci, którzy byli ofiarami tej zbrodni, uzyskaliby miano wytępionych. Ja rozumiem, że może mieć to określenie wyprowadzone w sposób niejako sztuczny, ale udokumentowane i uzasadnione swoje wady i zalety. Natomiast nie podniosła się na ten temat żadna dyskusja. Ja przypomnę, że w podobny sposób ukuto pojęcie w historiografii polskiej żołnierzy wyklętych, co nastąpiło w połowie lat 90. Też powstał tekst na ten temat i rozgorzała debata. Natomiast tutaj takiej debaty nie ma. I możemy gasić te pożary, natomiast co zrobić, żeby elity państw, w których dochodzi do zniesławienia Polaków, do niezrozumienia tych kwestii, zrozumiały swoje błędy. Moim zdaniem należy zrobić to w sposób Spokojny, prezentując nową perspektywę prawną, być może skorzystać z badań Genocide Studies, wprowadzić polski przypadek na agendę światową jako jeden z kolejnych przypadków ludobójstwa czy zbrodni masowej, która jest porównywalna, może być badana przez badaczy zachodnich, może być porównywana bez szkody dla innych przypadków. I to jest pomysł. I to jest konstruktywny pomysł, który opisałem już w kilku tekstach związanych z i zbrodniami niemieckimi na narodzie polskim, i z sowieckimi. Dokonałem kilku porównań, możliwości w tym zakresie. Te kwestie, jak Państwo widzicie, nie są podejmowane. Dalej zajmujemy się tym, że ktoś się poczuł urażony albo ktoś się nie poczuł urażony i w zasadzie nic z tego nie wynika. Czyli dyskutujemy o tym, co być powinno. I ten realizm magiczny sobie w Polsce dalej kwitnie i tyle ma wspólnego z rzeczywistością, że ją odrzuca, tudzież pomija. Ja nie widzę w tym momencie żadnych możliwości na zmianę tej sytuacji, ponieważ, tak jak Państwu wspomniałem, rozmawiałem z politykami, z naukowcami, z dyrektorami różnych instytutów za oceanem i po tej stronie, z ambasadorami, na przykład dawny ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych Wilczek nie jest zainteresowany taką tematyką również. Także może postawmy się w sytuacji młodego badacza, bo to też jest istotne, żeby zrozumieć, na jakich fundamentach działamy. To znaczy, tak jak profesor Salmonowicz słusznie twierdził, nauka to jest najdroższe hobby, które możemy sobie zafundować. Ja się z tym rzeczywiście zgadzam w pewien sposób, jeżeli ktoś to kontynuuje. Ale czy naprawdę jest sens, żeby kolejne pokolenie młodych badaczy ambitnych, którzy mogliby zajmować się tematami polskimi, którzy mają potencjał, są zdolni, pracowici, znają języki, są mobilni, często jeszcze nie mają rodzin, więc nie mają też tego obciążenia, <laughs> mówię tu w cudzysłowie, sprawami rodzinnymi, mogą po prostu działać. Czy takim ludziom warto podcinać skrzydła? Ja znam takich ludzi mnóstwo, ale wiecie Państwo, gdzie oni dzisiaj są? Memorial Holocaust Museum w Waszyngtonie. Oni pracują w Tel Awiwie, w Yad Vashem. Tam są w Berlinie, w Darmstadt. Tam są moi koledzy i koleżanki.
Co z tym możemy zrobić? Myślę, że to jest właściwe miejsce i forum do tego, żeby zastanowić się nad tym problemem i żeby to moje symboliczne pokolenie roku 89 faktycznie nie było stracone. Ja niestety już w pewien sposób straciłem nadzieję i zagłosowałem. Mieszkam za granicą, ale czy tak musi być dalej w naszej ojczyźnie? Proszę mi wybaczyć być może ten dosyć szczery ton, bo nigdy sobie na niego do tej pory nie pozwoliłem, ale uważam, że jestem w gronie osób zaufanych, którym również zależy na rozwiązaniu problemów, które zostały poruszone w temacie dzisiejszej konferencji. Jeżeli Państwo byście chcieli wesprzeć projekt, mam kilka egzemplarzy tej książki. U mnie nie ma inflacji. Cena okładkowa. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby wesprzeć bardziej, całość pieniędzy oczywiście idzie na cele, które przedstawiłem, czyli przetłumaczenie książki, którą nie chce się zająć ani Polonia za granicą, ani państwo polskie, ani osoby prywatne, ani instytucje publiczne. Zajmuję się tym ja. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu doktorowi za to wystąpienie, chociaż właśnie przykre, że właśnie badacz samodzielny ma takie problemy i kłody się rzuca pod nogi. Czy może ktoś ad vocem chciałby powiedzieć odnośnie tego, może ktoś się uda, albo to będzie w dyskusji. O, jest pan profesor Żaryn, może jedno zdanie.
Ja przepraszam, bo nie byłem od początku na pańskim wykładzie, być może pan o tym mówił, także z góry przepraszam, jeżeli w płot uderzę, a nie w sedno sprawy, ale rzeczywiście z tych przynajmniej ostatnich fragmentów pańskiego wystąpienia można wnioskować, że próbował pan dotrzeć do najważniejszych instytucji i nie uzyskał pan żadnego wsparcia. Ja oczywiście nie znam książki, w związku z tym, przepraszam, że to tak oczywiście, ale nie znam pańskiej książki, więc nie umiem powiedzieć, jaka jest jej wartość, ale biorąc pod uwagę, że została wydana w Instytucie Pamięci Narodowej, no to rozumiem, że przeszła ścieżkę recenzyjną, że ma wszelkie pozytywne cechy pracy naukowej, bo inaczej by w tej instytucji książka nie wyszła, a o tym doskonale wiem, bo pracowałem tam ponad 15 lat. Natomiast pytanie i ewentualnie prośba przede wszystkim o skierowanie się w stronę Instytutu Strat Wojennych imienia Jana Karskiego, no bo to dzisiaj jest ta instytucja, która... Tak? Aha, bo to jest dzisiaj ta instytucja, no, która ma obowiązek przynajmniej udzielenia odpowiedzi. Jeśli można, to <clears throat> proszę jeszcze raz się tam zwrócić po dzisiejszej konferencji. Tak się składa, że jestem członkiem Rady Programowej tegoż instytutu, więc przynajmniej na pewno zobaczę <clears throat> pana wniosek czy prośbę o przetłumaczenie na język angielski i niemiecki. Oczywiście Polska Fundacja Narodowa to jest ten drugi adres, który też warto uruchomić. Prawdopodobnie pan już wszędzie tam otrzymał negatywne odpowiedzi, ale proszę próbować. To są instytucje, które mielą być może różnie i zmieniają zdanie. Także warto tej cierpliwości się nauczyć. I oczywiście trzecia droga też, jeżeli pan tu uzyska jakieś wsparcie ze strony tejże konferencji, to warto z tej drogi skorzystać, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych, a szczególnie pan dyrektor Sławomir Kowalski, czyli ten, który zajmuje się państwem, znaczy Polonią i Polakami na wschodzie. To jest też, ale proszę próbować, proszę próbować. Ja domyślam się, że te wszystkie instytucje, o których wspominam, to na pańskiej mapie też się znajdują. Natomiast proszę próbować. Będzie też zmiana na stanowisku dyrektora Departamentu Dyplomacji, ponieważ pan Rafał Wolski odchodzi na jakąś placówkę dyplomatyczną. Może warto wykorzystać też tę zmianę na stanowisku tego z kolei departamentu i nową panią dyrektor. Nie mam kompetencji, żeby ujawniać to nazwisko poza płcią.